Firma Seed Solutions. Specjalizujemy się w doborze odmian kukurydzy, wprowadzając na rynek polski wyselekcjonowane odmiany, takie, które sprawdzają się w warunkach klimatyczno-glebowych Polski. Z firmą Wialan wprowadziliśmy odmianę Jolivette V250 oraz odmianę Kanela V260. Są to dwie odmiany z nowej linii genetycznej dent, dedykowanych do uprawy na ziarno. Jolivette w zeszłym roku w tej grupie doświadczeń prowadzonej w firmie Wialan, w gospodarstwie pana Andrzeja, zajęła na 20 bodajże 6 odmian czwarte miejsce, osiągając plon suchego ziarna powyżej 13 ton przy wilgotności bodajże 20,3, czyli uważam, że bardzo ładny wynik. A Kanela V260 osiągnęła 13 ton 600 kg przy 14%. Wilgotność podczas zbioru miała 22,7. Także bardzo ładnie się sprawdziły. Dzięki temu po tym zeszłym roku bardzo dobrym weszły już do sprzedaży. Takie trzy najważniejsze aspekty. Pierwszy to jest wysoki plon. Dwa to jest tolerancja na wyleganie zarówno korzeniowe, jak i łodygowe. Bardzo istotne. Trzeci ważny aspekt to jest tak zwany efekt oddawania wody. Fast dry down. Jolivette, jak i Kanela naprawdę bardzo efektownie oddają tą wodę, pozwalają na optymalizację kosztów w gospodarstwie.